Widzowie, leżę sobie spokojnie na łóżku, zobaczcie, jest godzina. Naprawdę, widzowie, mega późno. Patrzę nagle, a tam powiadomienia wszędzie, na Twitterze, YouTubie. Event potwierdzony, event potwierdzony, mamy datę, znamy datę, Roblox tweetnął. Zgadnijcie co? Rzeczywiście tak się stało. Będę też mówił tutaj troszeczkę ciszej. Będę starał się powstrzymać te emocje, żeby tak głośno, moi drodzy, nie mówić, bo nie chciałbym nikogo obudzić, bo jak sami widzieliście, jest mega późno. Ale naprawdę ciężko to zrobić, bo jest to epickie. I myślę, że zarówno ja, jak i wy jesteście mega nahypowani. No i zobaczcie to, mamy tutaj tego tweeta. I Roblox tutaj, moi drodzy, kalendarz i data. Trzeci, piętnasty. Mamy tutaj po prostu odwróconą datę, więc to jest, moi drodzy, miesiąc, a tutaj mamy dzień, a tu rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zapiszcie sobie datę w kalendarzu, widzowie, zakreślcie sobie ją jakoś. piętnastego, moi drodzy, marca w piątek streamujemy. Nie mogę się naprawdę, moi drodzy, tego doczekać. Naprawdę nie mogę się, widzowie, tego doczekać. Jestem mega nahypowany i zobaczcie to. Trzeba tutaj przeprowadzić dokładną analizę tego szybciutko, widzowie. Mamy tutaj datę i mamy tutaj, jak widzicie, coś takiego, jakaś rura, widzowie. No, Sharblox spekuluje i nie chciałby, żeby to się sprawdziło, że to będzie jakiś, moi drodzy, kosmiczny evencik z Ertro. Mm, oby nie, widzowie. Oby nie. Tego nie chcemy. Ale za to, moi drodzy, ChillZ, czyli inny Robloxowy youtuber, tutaj zobaczcie co, przypomina wam to coś? Zobaczcie to, przypomina wam to coś? Wygląda trochę jak jajko, prawda? I teraz pytanie, czy my wszyscy wariujemy, widzowie, odbija nam i jesteśmy tak nakręceni na Egg Hunta, że myślimy, że to jest jajko, czy faktycznie tutaj ta obramówka jest w kształcie jajka, bo no to trochę tak wygląda, jakby tutaj był taki shape jajka, ale zobaczcie to, to mnie mega ciekawi, bo tutaj coś jest, także jak ktoś z was wie, co to jest, to możecie w sumie dać znać, ale wiecie co? My sobie to sprawdzimy i ja tutaj spróbuję coś w Photoshopie podziałać, bo tu coś ewidentnie jest. Ale zanim to zrobimy, to czy możemy, widzowie, serduszka w komentarzu tutaj dla administratora Robloxowego Inverted Green y, Tree wysłać, czy możecie to, widzowie, zrobić, ponieważ no, poświęcił się dla nas, widzowie, i na, moi drodzy, tą oto tutaj wiadomość y, odpisał, moi drodzy, że nie powinien tego mówić, ale tak, na pewno teraz już wiemy na sto procent, na sto procent, widzowie, że coś nas czeka. Tylko czy to będzie metaverse, jakiś event tego typu, moi drodzy, jakiś huncik ogólnie inny niż Egg Hunt, czy typowy egg huncik? No miejmy nadzieję, że to będzie typowy egg huncik, naprawdę. Widzowie, wiem, że to raczej żart, pewnie green screen. Jeżeli Klik by naprawdę tak zrobił, że poleciałby samolotem do siedziby, moi drodzy, Robloxa i pocałował C E O Robloxa, mm, Davida, moi drodzy, Baszuckiego, to naprawdę obejrzałbym to, widzowie, naprawdę chciałbym to, widzowie, zobaczyć. Widzowie, wirtualnego uskazać Davidowi Baszuckiemu. Mm.
Widzowie, zobaczcie jeszcze to. Mamy tutaj retweeta tego tweeta Robloxa przez Bloxy News. Mamy tutaj komentarz Bloxy News i zobaczcie, co Roblox, widzowie, tutaj pisał. W ogóle nie pamiętam, kiedy ostatnio Roblox tak bardzo był ze społecznością i odpisywał. Mamy tak, mark your calendars, tak? Czyli właśnie zaznaczyć sobie tą datę, żeby sobie zapamiętać i przygotować się, żeby znaleźć czas w ten dzień. Nie mogę się tego, widzowie, doczekać. Ok, jestem już w Photoshopie, spróbujmy tutaj to, moi drodzy, troszeczkę sobie rozjaśnić. To nam, a zobaczmy. Chcę wam powiedzieć, że to naprawdę trochę przypomina kształt jajka. Zobaczcie. Weźmy sobie teraz pędzel i zobaczcie to. Tutaj to naprawdę przypomina trochę jajko i tutaj coś takiego zrobić. Takie choćby lodowe jajko wychodzi z tego. A teraz pobawmy się ekspozycją, bo chciałbym zobaczyć, czy tutaj, moi drodzy, coś idzie z tego zdjęcia wyciągnąć jeszcze, żeby zobaczyć, co to jest. Ale chyba będzie ciężko. To po prostu zmienia barwy, ale nie, nic chyba z tego nie wyciągniemy tutaj. Chyba że jeszcze byśmy tutaj to rozjaśnili. O, ale nie, nic tutaj nie widać w ogóle. Mm-mm, ciężko będzie, okej. Dobra, Klik ma, moi drodzy, live'a i dość ciekawa teoria, ponieważ zobaczcie to. Mamy tutaj leak, yy, Hexes Portal i teraz to w sumie trochę to przypomina. Trochę to w sumie przypomina, także kto wie, możliwe, możliwe, że to faktycznie jest portal, który będzie nas prowadził do różnych światów. Możliwe. Widzowie, szybki update'ik, jest już troszeczkę później i pojawił się nowy leak, bardzo, bardzo ciekawy leak, a to dlatego, że pojawił się taki leak, leak leaderboarda i czyżby miała być tablica, widzowie, wyników liderów tutaj właśnie dodana do Egg Huncika. Być może jest ona do speedrunów i osoby z najszybszymi czasami będą po prostu na tej tablicy się mogły pojawić. To jeszcze nie wszystko, ponieważ oprócz tego mamy tutaj to i to jest bardzo ciekawe, dlatego że C E O zedytował tego tweeta. Oczy, kilof i medal za pierwsze miejsce. I teraz jest, moi drodzy, emotka ta i ta. Nie mam, moi drodzy, kilofa. Dajcie znać, moi galaretkowi detektywi czy detektywki, co o tym sądzicie. I teraz tu w zasadzie ten film mógłby się skończyć, ale chcę wam dać jeszcze jedną fajną, pozytywną informację, tym razem dotyczącą nieoficjalnego Egg Huncika. Mamy tutaj twórcę na Twitterze DevBoys. No i właśnie Dev jest odpowiedzialny za Egg Hunta nieoficjalnego z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i możemy sobie teraz zobaczyć tutaj, moi drodzy, trailer. Jest to inny Egg Hunt zupełnie niż tamten, który został przeniesiony niestety, także możemy sobie to szybko obejrzeć. A wygląda to naprawdę, muszę wam powiedzieć, ciekawie. Y, Grafika prezentuje się tutaj naprawdę bardzo ładnie. No i muszę wam powiedzieć, że naprawdę nie mogę się tego doczekać. Fajnie to się zapowiada, fajnie to wygląda. A jeszcze jest jedna rzecz, która oczywiście jest fajna i myślę, że część z was się już domyśla, o co chodzi. No ale no musicie przyznać, wygląda to naprawdę fajnie. I ja nie wiem, czy kiedyś nie grałem yy, tutaj już w grę tego twórcy i jeszcze jego ekipy. Okej, jesteśmy teraz tutaj na kanale na YouTubie i tak, jest tutaj, moi drodzy, filmik z tego, co widzę, Egg Hunt dwa tysiące dwadzieścia jeden. Wydaje mi się, że właśnie w tą grę grałem. No i właśnie dzisiaj, jak możecie sobie to przeczytać, dostałem propozycję, czy nie chciałbym, moi drodzy, tutaj zostać influencerem, tak, który by rozdawał to oto jajko. Także macie ekskluzywnego leaka, aczkolwiek nie, nie wiem w sumie, czy mogę wam to jeszcze pokazywać, czy to jest pewne.
A nie chciałbym być tutaj w kłopotach i być, moi drodzy, tutaj <laughs> wywalony z programu od razu, więc może to zabluruję. W każdym razie wygląda bardzo ładnie to jajko i będę mógł wam je rozdawać, co jest najlepsze. I jak wejdziecie sobie na serwer, widzowie, na Discordzie tutaj twórców tego Egg Hunta, to jak widzicie, jestem tutaj i mam rolę właśnie influencera. Także bardzo, bardzo fajnie. Widzówicko podekscytowana tym, że będę mógł dać tutaj darmowe jajko, to zostaw proszę łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby oczywiście tego nie przegapić. A jako że widzowie nie ma już nocy i nikogo, moi drodzy, przypadkiem nie obudzę, to wreszcie widzowie mogę powiedzieć, że Egg Hunty wróciły, tak jest, mamy to, wróciły! Oh yeah, musiałem widzowie wyzwolić te pozytywne emocje. Także okej, to wszystko. Taki odcinek chciałem poinformować, bo teraz no, mamy już czarno na białym podane, że naprawdę coś nas czeka. Ja jestem naprawdę nahypowany, wracam spać i panie i panowie, era eventów, być może nawet egg huntów, właśnie na naszych oczach wróciła. O tak.